To jeszcze raz dzień dobry Państwu. Moim gościem jest pan Bartosz Bandura, który czytał dla Państwa i będzie jeszcze czytał Złego. Chciałem trochę porozmawiać właśnie, jak aktorowi czyta się taki tekst, taką powieść. Czy to jest troszeczkę już takie granie na scenie, czy właśnie nie grać? Jak oddać dialogi, które pan tak wspaniale zresztą oddaje.
To mi miło, dziękuję. Cieszę się, bo to nie jest na pewno łatwe zadanie. Przede wszystkim jest to wyzwanie, bo codziennie jesteśmy inni i codziennie sięgając po jakąś lekturę mamy zupełnie inne uczucie w środku. Więc stwarzanie świata poprzez samo czytanie i zwyobrażanie sobie tego, co, co jest tutaj między słowami, między literami, jest kluczowe. Skupiamy się na, bynajmniej ja, skupiam się na wielowątkowości, bo na to też trzeba zwrócić uwagę. Widz na pewno sobie coś takiego ceni. I taki teatr książki, takie performatywne czytanie, jak to się, jak to się teraz bardzo pospolicie nazywa, jest czymś, co trzeba bardzo pieczołowicie potraktować z dużą y, dokładnością. Może to nie jest już bezpośrednie występowanie, ale nadawanie intonacji różnym bohaterom, y, impostowanie głosu, zabawa głosem, y, czasami nawet jakieś zawieszenia, przyspieszenia, wstrzymanie oddechu y, powoduje coraz większe zagarnianie tego widza w ten świat. W tym przypadku w ten.
No właśnie. Podejrzewam, że na scenie no, można sobie pomóc gestem, można pomóc jakimś ruchem, prawda? A tutaj musi, ma pan w zasadzie tylko jedno narzędzie. Głos, tak? Tak to jest.
Tak, dokładnie. Można czasami gdzieś tam dodać wzrok, można...
Kiedy nagrywamy oczywiście, prawda? A kiedy się coś ukazuje jako płyta, na przykład C D, jako nagranie audiobooka, no to już tylko głosem, prawda?
To wtedy już nie. Je, jeżeli mówimy już tylko o audiobookach, no to jedynym narzędziem tak naprawdę jest nasz aparat mowy.
Proszę Państwa, chcielibyśmy Państwa też zachęcić do czytania, czytania online. Być może najciekawsze teksty, które Państwo przeczytają i udostępnią u siebie na Facebooku, my udostępnimy na Facebooku naszej biblioteki. Ale żeby czytać, no trzeba właśnie się trochę przygotować. I ja bym chciał dzisiaj skorzystać z obecności pana Bartosza i może przeczytamy jeszcze raz coś, co już było czytane, co już czytałem. Chodzi o wstęp do Złego. Autor napisał, wypisał wszystkie postaci, które występują w tej powieści, troszeczkę tak jak się to robi do dramatu. To jest też taki dos- dosyć ciekawy zabieg, że mamy na pierwszej stronie wszystkie osoby, które występują w tym dramacie, chociaż nie wszystkie, bo autor zakończył i wielu, wielu innych.
Mhm. Tak jest.
No i teraz postaramy się, ja postaram się e, trochę nauczyć od pana. E, <laughs> no zobaczymy, nie wiem, czy to działa w dwie strony.
A ja od pana.
I postaramy się w jakiś taki sposób żeby zaciekawić słuchacza, który nie widzi tej postaci, a może też nie widzi nas, nie widzi czytających, żeby miał jakieś wyobrażenie. No to zaczynamy. To może pan zacznie.
Nie ma problemu. Nadawanie intonacji, nadawanie głosu na pewno spowoduje, że Państwo daną postać sobie już zwizualizują, zwyobrażą sobie, jak ona może wyglądać w tej postaci.
Dodajmy, że chyba jest to dosyć trudne wyzwanie, bo to nie jest tekst, to nie jest dialog, to jest tylko imię, nazwisko i rola, i funkcja, prawda, jaka ta osoba ma.
Fun- funkcja, rola, tak.
No zaczynamy.
I tak na przykład y, mamy taką postać jak mm-hmm, o Lowa Zylberstein, działacz sportowy.
Witold Halski, lekarz.
Albert Wilga, inżynier.
Eugeniusz Śmigło, szofer M P K.
Szaja, drań.
Filip Merynos, prezes spółdzielni Woreczek.
Franciszek Życzliwy, ogrodnik.
Jerzy Meteor, Hochsztapler.
Fryderyk Kompot, cukiernik.
Wiesław Mechciński, łobuz.
Marta Majewska, sekretarka.
Olimpia Szuwar, kobieta dorodna przed czterdziestką.
Meto, bandzior.
Zenon, hokeista.
Roma Leopard, parkieciara, czyli kociak.
Ja bym tak nie potrafił tej osoby przedstawić. Bardzo dziękuję i zapraszamy Państwa do czytania, czytania na głos i do chwalenia się tym, jak Państwo czytają. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.